Siemcia, tu Kora L P S T V. Dzisiaj, dzisiaj jest, <laughs> jesteśmy na wycieczce w autobusie, jedziemy nad morze na, na cały tydzień i Paula L P S mnie <laughs> właśnie pożyczyła tego pet shopa, żebym nie mówiła. O, i jest tutaj moja koleżanka Agata. <laughs> Ona nie lubi, ona nie lubi zbytnio YouTube. A.
Hejka, tu Paula L P S.
Tutaj jest Paulusia L P S z twistem swoim, a tutaj jest Kasiunia L P S, jeszcze nie ma konta na YouTube.
Ciasteczko.
<laughs>
Oczywiście jestem z moim kociakiem i jej pożyczyłam petka, bo nie wzięła.
No co?
<laughs> Ale też ma takiego samego.
Żrem ciasteczko.
No to także, jak sami widzicie, mam tutaj bardzo wesołe towarzystwo i się nie nudzimy, <laughs> więc wiecie, tutaj dziewczyny mają twista, pamiętnik jakiś tam Violetty.
Ej, tylko jeszcze się nie rozłączaj, bo trzeba trochę pogadać.
No o czym cię? No dobra. <laughs> Tutaj teraz wam daję pa- Paulę L P S, może ona wam powie coś o konkursie, prawda Paula?
Ale jakim konkursie?
No tym, no najlepszy filmik.
To jest konkurs. Przecież wstawię dopiero wyniki, jak będą wszyscy mieli filmiki i e, e, dopiero nagrody, bo jest cztery etapy, już przecież mówiłam, czy tam trzy, nie pamiętam już, ale jest, jest tyle etapów.
No to sami, sami widzicie, zgłaszajcie różne filmiki na konkurs. O, cześć. Zgłaszajcie różne filmiki na konkurs, żeby wygrać nagrody. Um, no ja też zgłosiłam, bo chciałam też wygrać nagrodę. A po drugie Paula to moja najlepsza koleżanka, więc sami rozumiecie. No.
No, bo jesteśmy z klasy. Y, y.
Agata też, i Kasia, i Paula.
I tutaj Kuba.
Ale on nie jest klasy.
Boczek I Boczek gdzieś tam siedzi.
Kto
Ona siedzi tam z przodu znowu.
A no tak, bo ona, bo ona ma chorobę lokomocyjną.
organizuje ten konkurs? Kto organizuje?
Ja organizuję.
Kończymy.
Co?
Kończymy.
Jak chcesz.
No to mówiła, mówiła Kora L P S, Kora L P S T V i Paula.
Sześć. Możesz mnie dorzucić L P S.
No.
Oczywiście.
Jest do życzenia.
Do zobaczenia w następnych naszych filmikach. Pamiętajcie, zgłaszajcie swoje prace na konkurs.
L P S.
Cześć!
Mój konkurs.